Oto klasyczny przykład rodzaju wybitnie męskiego, zwanego również typowym Andrzejem. Charakteryzuje się ogromnym zaangażowaniem w poszerzanie swojej wiedzy medialnej za pomocą wszelkich dostępnych środków. Jego niezwykły szyk oraz atrakcyjny wygląd wzbudza u samic ogromne emocje, a wąs zdobiący jego męską twarz wywołuje u nich podniecenie, które często prowadzi do szaleństwa. Jeśli chcesz mieć takie powodzenie jak Andrzej, przyodziej wąs i wbijaj 25 listopada na Andrzejki do Baker Street.
Bo co, z Andrzejem się nie napijesz?